Dzisiaj pokażę wam, w jaki sposób przygotować zdjęcie krajobrazowe tak, żeby bez wątpienia nadawało się na pocztówkę, a to wszystko tylko i wyłącznie przy użyciu A C R-a. Cześć kochani, witam was z powrotem na Ritacz kropka p l. Ja nazywam się Karol Smoderek, a to jest internetowa szkoła retuszu z najlepszymi poradami, technikami i sztuczkami z zakresu Photoshopa w Polsce. Kochani, dzisiaj, co ciekawe, nawet do Photoshopa nie zajrzymy. Wszystkie rzeczy, które będziemy wykonywać, wykonamy na ym, dodatku A C R do Photoshopa oraz oczywiście zajrzymy do Adobe Bridge'a, żeby jakieś zdjęcie wybrać. E, pokażę wam, naprawdę dzisiaj jest fajny odcinek przygotowany, na, ja zawsze tak mówię, ale naprawdę ten jest fajny, dlatego że z fajnego zdjęcia krajobrazowego wyciągniemy jeszcze tyle zajebistych rzeczy, że po prostu jest masakra. E, to jest to zdjęcie już po jakichś tam obróbkach. E, ja zaraz wam pokażę, bo właśnie się nim trochę bawiłem, ja sobie je zamknę. E, wróćmy do Adobe Bridge'a. E, to jest to zdjęcie, kochani. Ja w tym momencie, e, zresetuję wszystkie ustawienia tak, żebyśmy mogli, mm, wrócić do obrazku pierwotnego. Taki był obrazek pierwotny, kochani. E, to jest zdjęcie o zachodzie słońca. To jest tak naprawdę jedna z najlepszych godzin do fotografowania zdjęć nocnych. Nie jak jest ciemno, to jest pierwsza rada, rada dnia Ritacz kropka p l. Nie róbcie zdjęć nocnych, jak jest ciemno, tylko wtedy, kiedy jest tak półciemno. Zauważcie, że słońce już jest poza horyzontem, e, natomiast niebo jest cały czas jeszcze stosunkowo jasne. Dzięki temu, e, ta, e, ten zakres, ton, e, zakres jasności jest o wiele m-, bardziej skompresowany niż gdybyście robili takie zdjęcie w nocy. Mamy wszystkie rzeczy, które nam umożliwiają, em, z tego zdjęcia zrobienia naprawdę fajnego zdjęcia nocnego. Zauważcie, że już wsz-, wszystkie światła w budynkach, na budynkach, przed budynkami się palą, e, ale mimo wszystko niebo jest jeszcze stosunkowo jasne. Tak naprawdę, em, na robienie zdjęć takich nocnych, które nie są robione w środku ciemnej nocy, macie, nie wiem, może godzinę, może półtorej godziny, e, zaraz od zachodu słońca, znaczy zaraz po zachodzie słońca. To jest akurat zdjęcie, z którego zrobimy takie zdjęcie bardzo, mm, znaczy może nie bardzo nocne, tylko raczej zdjęcie zachodzącego słońca. Natomiast to jak powiedziałem, no zaraz po zachodzie słońca, kochani, macie jakieś mm, godzinę, może półtorej godziny na zrobienie naprawdę bardzo fajnych zdjęć nocnych, bo później niestety ten, ta, ten, ta rozpiętość tonalna bardzo wzrasta i no, zamiast mieć jakiekolwiek szczegóły na niebie, będziecie mieli taką ciemną, czarną plamę i no, to nie wygląda jak najlepiej. E, kolejna rzecz, zawsze jeżeli możecie, wykorzystujcie wodę, dlatego że woda, e, woda jest zajebista, no woda odbija, kochani, światło i w związku z tym macie dwa razy więcej światła na zdjęciu, a jak wiemy, e, Fotografia tak naprawdę polega tylko i wyłącznie na świetle, tak? Na uchwytywaniu światła. Dlatego jeżeli macie możliwość robienia zdjęć jakichkolwiek z użyciem wody, czy to jest takie odbicie jak tutaj na jakimś takim jeziorku, czy to jest, e, nie wiem, deszcz, który gdzieś tam pada w, w, na mieście i, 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 i są kałuże, załóżmy, na drogach i pięknie się to wszystko, wszystkie te światła miejskie na przykład się odbijają na, na mokrym asfalcie, to, to, to są piękne obrazki, więc zawsze jeżeli możecie wykorzystać motyw wody na takich zdjęciach, czemu nie? To jest naprawdę super okazja do tego, żeby podwoić wasz, ilość waszych źródeł światła i, i, i wasze zdjęcia od razu zyskują na jakości. Eee, aż się zapowietrzyłem. Kolejna rzecz, kochani, zauważcie, że moja woda jest bardzo, bardzo rozmyta. Ja nie chciałem, żeby tutaj jakiekolwiek fale, chciałem, żeby... Właśnie chciałem taki efekt rozmy- uzyskać, więc od razu sobie spójrzcie tutaj na dół. Robiłem te zdjęcia na bardzo mocno przymkniętej przysłonie szesnaście, e, dlatego że miałem dosyć długi czas otwarcia migawki, to jest piętnaście sekund, w związku z tym tego światła sporo mi wpadało, dlatego musiałem prze-, przymknąć przesłonę, ale to jest bardzo dobrze, dlatego że przy zdjęciach krajobrazowych chcecie mieć przymkniętą przysłonę, chcecie, żeby jak najwięcej e, szczegółów i jak najwięcej obiektów było e, ostrych na zdjęciu, więc takie ustawienia są jak najbardziej super. I S O sto, o, żadna, żadna, żadna filozofia. E, kochani, no z takim zdjęciem przechodzimy już do A C R-a, otwieramy je w A C R-ze. E, I tak, i parę rzeczy od razu na początek. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to tutaj parę takich plamek, to są jakieś plamki na matrycy, od razu je usuniemy narzędziem Spot Removal w A C R-ze, bardzo przydatne narzędzie. Kwadratami, kwadratami, nawiasami kwadratowymi zmieniam sobie rozmiar tego pędzla i po prostu klikam, a A C R całą resztę robi za mnie. Tutaj jeszcze coś mam. To są takie pierwsze rzeczy, najbardziej podstawowe. Wiecie co, tutaj jeszcze coś widzę. Dobra. E, druga rzecz, którą chcę zrobić i dosyć często to robię w zdjęciach krajobrazowych i teraz się nie przestraszcie, to jest e, kontrast, który ściągam prawie na sam dół. W ogóle nie chcę, żeby tu był jakikolwiek kontrast, e, a to dlatego, że za chwilę clarity, czyli ten taki kontrast lokalny, podciągnę na maksa w górę i zauważcie, co się dzieje. Spójrzcie tutaj na budynki i na szczegóły na budynkach. Tutaj, tutaj jest najbardziej widoczne, bo tu jest fajna, fajne szkło. Natomiast zobaczcie, co się dzieje i jak o wiele więcej szczegółów od razu zyskujemy w tych przede wszystkim ciemniejszych miejscach. Bardzo fajna sprawa i ja zawsze, albo prawie zawsze od tego zaczynam e, korekty moich krajobrazów. E, zmienię troszeczkę kadr. Ja tak naprawdę dużo tego budynku tutaj jest, który no, niezbyt ładnie wygląda, dlatego ja ten kadr e, troszeczkę pociągnę w prawą stronę, ucinając trochę tego budynku. No, kadrowanie jest bardzo ważne, dlatego ja nie chcę tego zrobić pochopnie. No, myślę, że tak będzie ok. Dobra, mamy już kadr, mamy kontrast e, prawie na maksa ściągnięty w dół, e, clarity jak najbardziej do góry i zauważcie, że ściągnięcie kontrastu w dół e, powoduje, że od razu gubimy nasycenie barw. Teraz kolejną rzeczą, którą poprawię, to jest podciągnę nasycenie, no jakieś, no powiedzmy czterdzieści pięć. To są oczywiście e, liczby, które dla każdego zdjęcia będą inne. To jest generalnie tylko i wyłącznie wasza interpretacja twórcza tego, jak chcecie. Może jeszcze troszeczkę clarity. Delikatnie w taki sposób. Um, ok, kochani, co by tu jeszcze można sprawdzić? Sprawdzę punkt czerni i bieli. Z przytrzymanym klawiszem Alt albo Option na Macu generalnie klikacie na ten suwak i ustawiacie sobie punkt czerni. Generalnie chodzi o to, że um, żeby mieć pewność, że nic nie jest, albo prawie nic na zdjęciu nie jest tak smoliście czarne, że nie widać tam żadnych szczegółów. I właśnie ten przytrzymany klawisz Alt pomaga wam w tym, bo widać od razu, e, w których miejscach na zdjęciu gubione są detale w tym momencie. Nie jest źle. Tutaj też jest ok. Więc mamy punkt czerni i punkt bieli ustalony. Z kontrastem zjechaliśmy. E, temperatura i w ogóle balans bieli ja zostawię taki, jaki jest, dlatego że teraz przejdziemy do bardzo fajnej rzeczy i to jest do takich filtrów gradacyjnych. E, ta opcja jest tutaj w A C R-ze, Graduated Filter. Możecie także wejść w to skrótem klawiszowym literką G. I teraz dopiero zacznie się niesamowita zabawa, ja wam obiecuję, to jest pełen czad. E, pierwsza rzecz, chcę, żeby to niebo było bardziej niebieskie. Wystarczy, że tutaj na dole E, aha, przede wszystkim wszystkie te rzeczy muszę sobie zresetować. Wystarczy, że w każdy z tych suwaków kliknę podwójnie e, i on mi się zresetuje. Wszystkie suwaki są zresetowane. Tutaj w tym ostatnim punkcie kolor wybieram, klikam sobie na ten prostokącik, wybieram sobie kolor niebieski. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Z przytrzymanym, ja akurat to robię za pomocą tabletu, ale jeżeli jesteście przyzwyczajeni do myszy, z przytrzymanym przyciskiem myszy przeciągacie w ten sposób i zobaczcie, co wam się robi. Bardzo fajny taki gradacyjny filtr.
Z niebieskiego przechodzący w przezroczystość, czyli tam poniżej tego czerwonego punkciku już nie ma zastosowania ten filtr. Na tej e, przestrzeni tutaj między zielonym a czerwonym to jest ta gradacja, a powyżej zielonego to jest pełen filtr taki niebieski. Więc e, ten filtr jest bardzo fajny, ja troszeczkę sobie e, go przyciemnię, troszeczkę jeszcze nasycę i tak będzie chyba ok. Zaczekajcie, czy ja mogę... Nie, ok. Spoko. Więc mamy już niebo bardziej niebieskie. Teraz pora na to, żeby ta część tutaj na środku była bardziej pomarańczowa. Ja nie wiem, czy oglądaliście, ale w jednym z odcinków e, e, dosyć dawno temu ja mówiłem o teorii barw. E, I generalnie bardzo fajnie jest, jeżeli na zdjęciu są barwy dopełniające się, tak zwane complementary colors. I nie wiem, czy znacie ten odcinek, czy oglądaliście, jeżeli nie, bardzo polecam. E, odcinek chyba się nazywał Efekt rodem z Hollywood i tam była dosyć fajna, e, fajna, fajny odcinek na temat właśnie barw. E, natomiast kolorem dopełniającym się dla niebieskiego jest kolor właśnie taki żółtawo-pomarańczowy i bardzo fajnie się składa, dlatego że no, to jest taki ciepły pomarańcz, to jest generalnie nie dość, że zachód słońca jest właśnie w takich barwach, to jeszcze tutaj te wszystkie światła miejskie właśnie w tych barwach są, więc teraz jeszcze to podrasujmy. Klikam sobie tutaj na New, czyli wybieram sobie nowy filtr gradacyjny, zmieniam ten kolor niebieski na taki ciepły pomarańcz i kolejną, um, kolejny filtr gradacyjny zastosuję tu właśnie w tej przestrzeni miejskiej. I zauważcie, że bardzo fajnie się składa, bo tu jeszcze mamy zachód słońca, to wszystko pięknie ze sobą współgra. Um, może ja troszeczkę niżej. O, z przytrzymanym klawiszem Shift e, macie pewność, że ta linia zawsze będzie prosta. Więc e, jeżeli chcecie, żeby ona zawsze była prosta, przytrzymajcie klawisz Shift. Kolejna rzecz, tak naprawdę to niebieskie niebo, dobrze by było, gdyby się gdzieś tutaj odbijało na dole, bo jak wiecie, to jest woda, więc woda musi odbijać to, co jest powyżej. E, no to kolejny pędzel, który ja, który ja sobie tutaj stworzę, to jest znowu niebieski. Pyk. I tutaj jeszcze takim niebieskim zamaluję. Kochani, zobaczcie, jaka zmiana. Zobaczcie, jaka zmiana. Trzy filtry gradacyjne, a jak więcej koloru tutaj dodaliśmy, ile więcej życia jest w tym zdjęciu, jak to zdjęcie od razu zaczęło żyć. Naprawdę niesamowite efekty można tymi filtrami osiągnąć i to jest mega, mega, mega sprawa. Zawsze z tego korzystajcie, jeżeli faktycznie tego sytuacja wymaga. E, wiecie co, ja zapomniałem jeszcze wyprostować tych budynków. Chcę mieć pewność, że te budynki są proste, dlatego ja wybiorę sobie tutaj z menu na górze tak zwany Straighten Tool, czyli Narzędzie do prostowania tego wszystkiego. E, przybliżę sobie to zdjęcie dosyć mocno. E, gdzieś na tym środkowym budynku sobie po prostu przeciągnę w taki sposób, żeby ta linia, którą przeciągam, była równoległa do krawędzi budynku i Photoshop automatycznie wyprostuje mi zdjęcie względem tego budynku. Um, dobra, kochani, wracając do... I coś mi się tutaj... E, coś mi się tutaj brzydko zaczęło dziać, ale nie wiem dlaczego. Coś tu jest... Aha, preview jest wyłączone, już się przestraszyłem, kochani. Dobra, preview jest wyłączone. Wracamy do e, naszego zdjęcia, które już jest wyprostowane. E, nadaliśmy mu mega fajne kolory. Teraz pora na takie dosyć... E, zauważcie, że tutaj na, tych, na tym zdjęciu, zwłaszcza po tych wielu korektach, troszeczkę szumów powstało, więc przejdziemy sobie do zakładki Detail, czyli szczegóły, i usuniemy trochę tych szumów. Szumy są na kanale jasności, tutaj nie widać żadnych takich szumów kolorowych, nie widać jakichś takich chamskich, zielonych, czerwonych, niebies- niebieskich kropeczek, więc nie, ma, nie martwimy się o te szumy kolorowe, martwimy się o szumy, szumy luminance, czyli szumy na kanale jasności. Podciągamy sobie dosyć mocno, aż do momentu, jak nam znikną jakieś tam szumy. Eee, Okej, tylko że to powoduje jeszcze jeden problem, pewnego tak, takiego rozmycia niektórych krawędzi, w związku z czym teraz przejdę sobie wyżej na e, sharpening. Zauważcie, że ja nie chwytam tych suwaków, bo one są dosyć ciężkie do uchwycenia, one są dosyć małe, tylko najeżdżam sobie zawsze na nazwę danego suwaka, na przykład w tym wypadku amount, i tu mam taki od razu kciuk, czy tam palec, który mi e, pokazuje strzałki w prawo i lewo, więc w momencie jak ja nacisnę sobie przycisk i zacznę przesuwać, to akurat dany suwak przesuwa mi się. Ja zauważyłem, że ten sposób jest o wiele prostszy. Ok, więc lekko sobie wyostrzymy to zdjęcie, żeby tych szumów, żeby zniwelować to rozmycie, które powstało przez, e, przez ten suwak luminance, czyli przez to usuwanie szumów. Tylko że znowu pojawia się kolejny problem, bo zaczynają znowu się szumy pojawiać na takich krawędziach, gdzie szumów nie powinno być. Innymi słowy, krawędzi płaskie, bez żadnych detali są też wyostrzane. I z pomocą na taki efekt przychodzi nam suwak masking, czyli maskowanie. I teraz z przytrzymanym klawiszem Alt ja sobie po prostu przeciągam ten klawisz i zauważcie, że wszystkie białe rejony na zdjęciu są yy, wyostrzane, wszystkie czarne nie są, więc muszę dojść do takiego miejsca, gdzie niebo, przecież tam nie ma żadnych szczegółów, nie jest wyostrzane i tylko krawędzie są wyostrzane.
I tak sobie przeciągam gdzieś do takiego miejsca i mam pewność, że tylko i wyłącznie krawędzie są wyostrzane. Co jeszcze? Zauważcie, że tutaj powstała tak zwane, czy powstały tak zwane aberracje chromatyczne. To są na krawędziach, zwłaszcza przy mocnych korektach takich kolorystyczno kontrastowych i w ogóle ogólnie korektach powstaje coś takiego jak aberracja chromatyczna. To są takie krawędzie, które z jednej strony mogą być na przykład niebieskie, a z drugiej strony, zauważcie, że pewnie z drugiej strony powinny być czerwone. No oczywiście, widać taką smugę czerwoną. Więc e, wystarczy, że ja przejdę sobie do zakładki tutaj, Lens Corrections, czyli naprawa e, tych wszystkich wad e, e, obiektywu. Zaznaczę sobie Enable Lens Profile Corrections, e, czyli innymi słowy naprawianie automatyczne tych wszystkich e, wad poprzez profile, które są już standardowo wgrane do A C R-a. A C R automatycznie mi wykrył mój obiektyw dwadzieścia cztery siedemdziesiąt i zauważcie, że tak, troszeczkę zniwelował winetę, którą nasz obiektyw tworzył, troszeczkę zniwelował beczkę i w momencie, jak już sobie to zaznaczyliśmy na dole, jest coś takiego jak Remove Chromatic Aberrations, czyli usuń aberracje chromaty-, chromatyczne. Ja wam teraz pokażę w przybliżeniu, jak to działa. A tutaj chyba nawet le-, będzie lepiej to widać na którymś z budynków. Piękna, okropnie wyglądająca aberracja chromatyczna. Włączam ten przycisk i nagle ona znika. Tak to mniej więcej wygląda. E, bardzo fajna rzecz, polecam, bo, e, no, zdecydowanie to brzydko wygląda, takie zdjęcie z aberracjami. Zauważcie, że z jednej strony jest czerwień, a z drugiej taki niebieskawo-cyjankowaty kolor. Po kliknięciu i czerwień znika z tej strony i ten, e, cyjano-niebieski kolor znika z drugiej strony. Natomiast jeszcze wracam do tej winiety. Winieta akurat mi się podoba na tym zdjęciu, więc ja tą winietkę troszeczkę poprawię. Amount bardzo delikatnie, tyle o ile. Ok. E, zauważyłem jeszcze jedną rzecz, kochani. Zauważcie, że z tej strony zdjęcia kontrast jest dosyć mocny. Tutaj te czernie są e, bardzo głębokie, natomiast, natomiast z tej strony tego kontrastu nie ma, więc użyjemy jeszcze jednego filtru gradacyjnego i sprawimy, żeby ta część zdjęcia prawa była troszeczkę bardziej kontrastowa, żeby te ciemne rejony, te czernie były troszeczkę ciemniejsze. Resetuję sobie wszystkie pola. Tak naprawdę mogę je inaczej zresetować. Wystarczy, że um, wybiorę sobie, w jaki sposób chcę to zdjęcie poprawić. Generalnie w tym wypadku chcę, żeby te shadows, czyli cienie, były jeszcze ciemniejsze, więc w momencie, kiedy ja kliknę minusik, wszystkie pozostałe suwaki automatycznie mi się zresetują. Pyk. I zauważcie, że wszystkie inne suwaki się zresetowały, a shadows się zmieniły w minus dwadzieścia pięć. Jeżeli jeszcze raz kliknę minus pięćdziesiąt, mi się wydaje, że to wystarczy. W tym momencie kolejny filtr przeciągam w tę stronę. Z przytrzymanym klawiszem Shift mam teraz linię poziomą, prostą i, i wydaje mi się, że zdecydowanie kontrast jest bardziej równomierny teraz na zdjęciu. Um, Nawet chyba troszeczkę wrócę do tego głównego zdjęcia i troszeczkę zjadę z tymi czerniami, to znaczy troszeczkę je zmniejszę. O, gdzieś tak. Kochani, em, i jesteśmy tak naprawdę już e, na finiszu. E, w ciągu dosłownie mniej niż piętnastu minut i byliśmy w stanie z naprawdę w miarę fajnego zdjęcia zrobić kosmicznie mega fajne zdjęcie. Mam nadzieję, że ten tutorial wam się przydał. To wszystko na dzień dzisiejszy. Zapraszam was do subskrybowania kanału, klikania like, jeżeli podoba wam się ten film. Zapraszam również na fanpage'a na Facebooku w w w w w w w kropka facebook kropka com ukośnik ritacz kropka p l bez żadnych kropek. Kochani, to wszystko. Jeszcze raz pozdrawiam was bardzo serdecznie. Życzę wam miłego weekendu i do zobaczenia i usłyszenia w poniedziałek. Na razie, pa pa. Po więcej informacji na temat tego, jak i innych odcinków odwiedź stronę ritacz kropka p l. Gorąco zachęcam Cię do wpisywania się na listę mailingową. Dzięki temu będziesz otrzymywał niedostępne nigdzie indziej treści, tworzone przeze mnie pędzle, bardzo przydatne akcje, a także kupony rabatowe na moje protutoriale i kursy indywidualne. Pamiętaj, że Twoja prywatność jest dla mnie priorytetem, zatem Twój adres e-mailowy nie zostanie udostępniony nikomu. Nigdy. Jeśli podoba Ci się projekt Ritacz kropka p l i chcesz, żeby był kontynuowany, podziel się dobrą nowiną i poleć stronę Ritacz kropka p l na portalach społecznościowych takich jak Facebook, Twitter czy Tumblr oraz zasubskrybuj mój kanał na YouTubie. Tylko dzięki rosnącej popularności serwisu Ritacz kropka p l będę mógł nieustannie tworzyć i udostępniać Ci nowe darmowe tutoriale. Do zobaczenia wkrótce.